Witajcie, z tej strony danox. W dzisiejszym odcinku y, będzie bardzo malutki opening. Zapraszam do oglądania. Nie zapomnijcie o subiku i łapce w górze, w górę. Więc zaczynajmy. Najpierw odbierzmy sobie hajsiwo. A, myślałem, że go jest więcej. Tak poza tym zaraz będzie Big Boxik. Więc lecimy z karnetem zadymiarskim. Pieniążki. Big Box. Niestety nic. Megabox. Aj nic. Szkoda. I Brawl Box też nic. Szczerze myślałem, że coś wyleci. Ale no cóż. Dobra. Ulepszymy jeszcze sobie Bula. Jeszcze Shelly. Dobra. I Jackie. Na który będzie też jeden fajny odcinek. Brakuje nam El Primo i Rose na czas tymczasowy. A trochę tych jeszcze postaci mamy do odblokowania, więc to koniec. To był bardzo mały, krótki opening. No więc siema.